Witajcie na moim kanale. Dziś przygotowałem coś, co dosłownie wstrząśnie waszym światem i na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzycie na swój talerz. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co naprawdę kryje się w produktach, które codziennie kupujecie w sklepie? Myślicie, że producenci dbają o wasze zdrowie i bezpieczeństwo? Błąd. To oburzające, jak wiele prawdy jest ukrywane przed nami, konsumentami, rodzicami i młodzieżą. Oto 10 szokujących faktów o przemyśle spożywczym, które są skrzętnie zamiatane pod dywan. Niektóre z nich są tak obrzydliwe i alarmujące, że po tym filmie możecie nigdy nie spojrzeć tak samo na swój ulubiony posiłek. Jeśli jesteście gotowi na brutalną prawdę i chcecie dołączyć do ruchu świadomych konsumentów, lajkujcie już teraz, subskrybujcie z dzwonkiem i przygotujcie się na rewolucję w waszej diecie. Zaczynamy. To jest absolutnie oburzające i alarmujące. Większość mielonego mięsa, które trafia do waszych hamburgerów, zawiera odchody zwierząt. Tak, dobrze słyszycie. Badania przeprowadzone przez USDA wielokrotnie wykazały obecność bakterii kałowych w ponad 50% próbek mielonki. To nie jest przypadek, to systemowy problem. Winne są fatalne warunki higieniczne w rzeźniach i masowa produkcja, gdzie mięso jest zanieczyszczane podczas szybkiego przetwarzania. Producenci próbują to ukryć, myjąc mięso amoniakiem, aby zabić część bakterii, ale to nie usuwa wszystkiego. Następnym razem, gdy gryziecie Big Maca, pomyślcie o tym, co naprawdę jecie. To zagrożenie dla zdrowia, które wymaga natychmiastowej debaty publicznej i zmiany standardów. Czy wierzycie, że popularne soki owocowe to samo zdrowie? To kolejne słodkie kłamstwo. Wiele produktów reklamowanych jako 100% sok to w rzeczywistości woda z ogromną ilością cukru, sztucznymi barwnikami i chemicznymi aromatami. Firmy giganci, takie jak Coca-Cola czy Pepsi, były już pozywane za fałszywą reklamę, wprowadzającą konsumentów w błąd. Szokujące jest to, że w niektórych sokach jest więcej cukru niż w coli, co czyni je bombą kaloryczną i przyczynia się do epidemii otyłości i cukrzycy. Rodzice, młodzieży, osoby dbające o zdrowie, czytajcie etykiety, nie dajcie się nabrać na marketingowe sztuczki. To edukacja żywieniowa w praktyce. Prawdziwy sok to ten wyciśnięty w domu. Przygotujcie się na coś naprawdę obrzydliwego. Chleb, który kupujecie w supermarkecie, często zawiera ludzkie włosy.
Enzym o nazwie L-cysteina, używany do zmiękczania ciasta i przyspieszania procesu pieczenia, jest często pozyskiwany z ludzkich włosów. Tak, dobrze słyszycie. Włosów zbieranych w salonach fryzjerskich, głównie w Chinach. To jest oburzające, że takie praktyki są dozwolone i ukrywane przed konsumentami. Wasza codzienna bułka może mieć w sobie czyjeś włosy, a wy nawet o tym nie wiecie. To alarmujący przykład braku transparentności w przemyśle spożywczym. Czas na aktywizm konsumencki i żądanie etycznych źródeł składników. Kto nie lubi lodów waniliowych? Ale czy wiecie, co nadaje im ten charakterystyczny smak? Wiele lodów waniliowych, a także innych produktów o smaku malinowym czy truskawkowym używa wydzieliny z bobrów. Substancja nazywana kastorem, pozyskiwana z gruczołów okołoodbytniczych bobrów, jest naturalnym aromatem waniliowym. Co najbardziej szokuje, to fakt, że jest ona zatwierdzona przez FDA jako naturalna. To obrzydliwe i pokazuje, jak daleko posuwa się przemysł, by obniżyć koszty, ukrywając przed nami prawdziwe pochodzenie składników. To jest alarm dla wegan i wegetarian, ale także dla każdego, kto dba o to, co je. Świadomość konsumencka to podstawa. To nie jest przesada. Cukier jest bardziej uzależniający niż kokaina. Badania na szczurach wielokrotnie pokazały, że zwierzęta wolą cukier od narkotyków. Producenci doskonale o tym wiedzą i celowo dodają go wszędzie, nawet do chleba, sosów, wędlin, żebyśmy kupowali więcej i więcej. To jest celowa manipulacja naszymi mózgami i zdrowiem. Ta alarmująca prawda o uzależniającym potencjale cukru powinna skłonić nas do natychmiastowej zmiany diety. To nie tylko kwestia smaku, to kwestia kontroli nad naszymi wyborami. Młodzieży, rodzice, to jest ostrzeżenie. Zmniejszcie spożycie cukru, czytajcie etykiety i walczcie z tym ukrytym uzależnieniem. Czy wiecie, co nadaje intensywny czerwony kolor wielu słodyczom, jogurtom, a nawet niektórym napojom? To karmin, czyli barwnik w 120, który pochodzi ze zmielonych owadów, pluskwiaków kaktusowych, zwanych koszenilą. Miliony tych owadów są miażdżone, aby nadać kolor M&M'som, gumom do żucia czy niektórym jogurtom. To jest oburzające dla wielu, zwłaszcza dla wegetarian i wegan, którzy często nieświadomie spożywają produkty zawierające ten składnik. To kolejny przykład, jak przemysł spożywczy ukrywa przed nami pochodzenie składników. To alarmujące, że tak powszechny składnik jest tak mało znany. Czas na edukację żywieniową i świadome wybory. A teraz numer 7, który jest kulminacją szoku i prawdziwym zagrożeniem dla ludzkości.
Wiele kurczaków w fast foodach i supermarketach jest hodowanych z użyciem hormonów i antybiotyków w tak intensywny sposób, że rosną w połowę normalnego czasu. Ich ciała nie nadążają za tym nienaturalnym wzrostem. Mają złamane kości, nie mogą chodzić, cierpią. Firmy jak KFC były oskarżane o okrucieństwo wobec zwierząt. Co gorsza, masowe stosowanie antybiotyków w hodowli przyczynia się do powstawania superbakterii odpornych na leki, które zabijają miliony ludzi rocznie. To nie tylko kwestia jedzenia, to globalne zagrożenie dla zdrowia publicznego. To oburzające, że dla zysku naraża się życie miliardów. To jest alarm, który powinien wywołać natychmiastową debatę publiczną i radykalną zmianę diety. Pijesz herbatę z torebek? Przygotuj się na szok. Gdy zalewasz gorącą wodą torebkę herbaty wykonaną z plastiku, uwalniają się miliardy mikroplastików. Badania naukowe wykazały, że jedna taka torebka może zanieczyścić napój na poziomie toksycznym. To jest alarmujące, że codziennie, nieświadomie spożywamy plastik, który może mieć długoterminowe konsekwencje dla naszego zdrowia. To oburzające, że producenci nie informują nas o tym zagrożeniu. Czas na aktywizm konsumencki i żądanie ekologicznych, bezpiecznych alternatyw. Zmieńcie dietę, wybierajcie herbatę liściastą. To prosta zmiana, która może uratować wasze zdrowie. Myślicie, że woda butelkowana jest czystsza i zdrowsza niż ta z kranu? To kolejny mit, który przemysł sprzedaje nam za ogromne pieniądze. Często woda butelkowana pochodzi z tych samych źródeł co woda kranowa, ale jest sprzedawana w plastiku i po znacznie wyższej cenie. Co więcej, plastikowe butelki uwalniają mikroplastiki i chemikalia do wody. Firmy takie jak Nestle są oburzające, pompując wodę z suszonych regionów, powodując kryzysy wodne i niszcząc lokalne ekosystemy, podczas gdy my płacimy za to krocie. To jest alarm dla naszej planety i naszych portfeli. Pijcie wodę z kranu, filtrujcie ją i używajcie butelek wielokrotnego użytku. To świadomość konsumencka w działaniu. Ostatni, ale nie mniej alarmujący fakt. Aspartam, popularny słodzik w dietetycznych napojach i wielu produktach light, jest powiązany z rakiem w badaniach na zwierzętach. Światowa Organizacja Zdrowia, WHO, klasyfikuje go jako możliwie rakotwórczy. A mimo to jest wszędzie, ukryty w setkach produktów, które spożywamy codziennie.
To jest oburzające, że substancja z takimi podejrzeniami jest tak powszechnie stosowana. To ostrzeżenie dla wszystkich, którzy szukają zdrowszych alternatyw dla cukru. Czytajcie etykiety, unikajcie aspartamu i innych sztucznych słodzików. To edukacja żywieniowa, która może uratować życie. To było 10 szokujących, alarmujących i oburzających faktów, które na zawsze zmieniają spojrzenie na jedzenie. Co wy na to? Który fakt wstrząsnął wami najbardziej? Piszcie w komentarzach. Wasze opinie są kluczowe dla rozpoczęcia publicznej debaty. Nie możemy dłużej ignorować tych prawd. Jako konsumenci, rodzice, młodzież i osoby dbające o zdrowie, mamy moc, by wymusić zmiany. Zacznijcie od siebie. Zmieńcie dietę, czytajcie etykiety, wybierajcie świadomie. Wspierajcie etyczne firmy i domagajcie się transparentności. To jest nasz wspólny aktywizm konsumencki. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, które edukują i ostrzegają, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie ten film każdemu, kogo znacie. Źródła wszystkich informacji znajdziecie w opisie. Dbajcie o siebie i jedzcie świadomie. Pamiętajcie, wasze zdrowie jest w waszych rękach. Do następnego! Cześć!